Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Jakże miło mi po raz kolejny przywitać Państwa w podcaście Literatura ze środka Europy. Nazywam się Marcin Piotrowski i od jakiegoś czasu ten podcast prowadzę i cieszę się, że zbłądzili Państwo tutaj. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić Państwu książkę Maroša Krajňaka Carpathia. To jest książka, która u mnie dosyć długo czekała na lekturę. Książka na Słowacji wydana w roku dwa tysiące jedenastym, w Polsce ukazała się w roku dwa tysiące czternastym nakładem książkowych klimatów w przekładzie Weroniki Gogoli i książka nagradzana, bo książka, która w roku dwa tysiące czternastym, o ile pamiętam, dostała Anasoft Literę, czyli główną słowacką nagrodę literacką. Wydaje mi się, że Anasoft Literę dostała cała trylogia, trylogia łemkowska Maroša Krajňaka, bo od razu powiedzmy, Carpathia jest książką, jest opowieścią o Łemkach i jest pierwszą częścią trylogii. Z pewnością pojawią się u mnie kolejne części tej trylogii, natomiast nie wiem jeszcze kiedy, bo tę literaturę słowacką staram się jakoś tak rozkładać, żeby tak nie za dużo tego naraz było, ale Maroš Krajňak bardzo mi się spodobał i z pewnością powróci. Carpathia nie jest książką wielką, objętościową. Niecałe dwieście stron, dwadzieścia rozdziałów, dwadzieścia rozdziałów czegoś, co jest dla mnie trudno klasyfikowalne. Wydaje mi się, że nie jest to powieść. Za mało jest tutaj dla mnie jednak właściwie akcji, fabuły nie ma tu prawie w ogóle. Nie są to także opowiadania, chociaż właściwie każdy z tych rozdziałów stanowi jakąś odrębną część. Nie jest to także reportaż, na pewno nie reportaż klasyczny. No i zastanawiałem się, czym ta książka jest. Myślałem o kategorii reportażu magicznego, czy reportażu ponadczasowego.
Myślałem o opowieści transczasowej. Natomiast jest to tekst, który dla mnie wymyka się jakimś klasyfikacjom. Pewnie najbliżej byłoby Karpatii do książki Jana Puczka Małe Karpaty. Tylko o ile Jan Puczek napisał książkę rzeczywiście bardzo zanurzoną w kontekście rzeczywistym, w kontekście świata realnego, o tyle Maroszowi Krajniakowi udało się zrobić coś więcej. To znaczy dla mnie coś więcej, bo wyobrażam sobie, że dla części czytelników bardziej interesujące czy bliższe będzie podejście Jana Puczka. Ale Maroš Krajňak napisał książkę o Łemkach. Napisał książkę również bardzo osobistą, a jednocześnie napisał książkę, która rozgrywa się na tylu planach czasowych, która rozgrywa się na tylu planach rzeczywistości, że gubi się jej czysta przynależność, czysta klasyfikacja. Trudno o tej książce powiedzieć, czym ona jest. Jest to bowiem niewątpliwie opowieść o Łemkach i kiedy brałem tę książkę do ręki, to wiedziałem, że będę czytał o Łemkach. Bardzo się ucieszyłem, bo przez jakieś pewnie, nie wiem, osiemnaście dwadzieścia lat co roku kilka tygodni spędzałem w Beskidzie Niskim i ślady kultury łemkowskiej do mnie docierały. Spotykałem tam ludzi, którzy w środowisku Łemków funkcjonują. Ta tradycja tam cały czas jest. W Beskidzie Niskim ona nie jest może jakaś specjalnie festyniarska na szczęście, no ale Łemkowie tam są, potomkowie Łemków. Są ślady po tym, co wydarzyło się w czterdziestym siódmym roku. Są ślady po akcji Wisła. I to są bardzo okrutne ślady, bo naprawdę nie jest trudno wyjść na spacer w góry i znaleźć nagle resztki wsi. I znaleźć nagle fragmenty sadu gdzieś rosnące już zdziczałego, no ale ten sad nie wysiał się tam sam. Tam kiedyś mieszkali ludzie, tam kiedyś żyło się życie. W lesie trafia się czasami na zagubione kościółki, właściwie takie maleńkie. No jest to rzeczywiście taka podróż w czasie, kiedy człowiek wędruje po Beskidzie Niskim. No i do tego świata trochę zabiera nas Maroš Krajňak. Nie jest to oczywiście Beskid Niski, bo całość tej historii, czy tych głównych zdarzeń, główne miejsca, które są tu pokazane, to jest jeszcze nieco bardziej na wschód. No i w ogóle to jest ciekawe, że w tej książce termin Łemkowie chyba nawet nie pada.
Nie pamiętam, przyznam, czy gdzieś to zauważyłem, natomiast nie mówi się tutaj o tym. Cały teren jest określany mianem zony. Zona, tak jak po angielsku strefa. Narrator, autor podróżuje pomiędzy różnymi zonami. Tych zon jest kilka, konkretnie pięć. Zona zero, jeden, dwa, trzy i zona X. Trudno powiedzieć, czym są zony, bo one nigdzie tutaj nie są zdefiniowane. Bardzo ciekawy zabieg stylistyczny, taki zabieg, który wymusza na czytelniku myślenie i próbę odpowiedzi sobie na pytania, o co chodzi z zonami, gdzie przebiegała granica. Czy zona jest pojęciem geograficznym, przestrzennym, takim najbardziej klasycznym, a może zona jest pojęciem także historycznym, czasowym? Może zona dotyczy czasoprzestrzeni? Może to jest jakaś przestrzeń w jakimś czasie? Nie ma odpowiedzi na to pytanie. Natomiast zon jest kilka i na przykład zona zero może być utożsamiana, mam wrażenie, mogę się mylić, ale takie miałem wrażenie, że zona zero to jest część Polski obecnej, gdzie kiedyś mieszkali Łemkowie. Zona X to jest część Łemkowszczyzny, która jest po stronie ukraińskiej. Zona jeden to jest część Słowacji, gdzie mieszkali Łemkowie. Nie udało mi się namierzyć, albo być może nieuważnie czytałem zony dwa i trzy i całość tej podróży, podróży w czasie, podróży w przestrzeni, podróży pomiędzy narratorami, o czym zaraz powiem, odbywa się pomiędzy zonami. Autor podróżuje, przechodzi czasami z zony pierwszej do zony zerowej, do zony X. Te rzeczy są tutaj cały czas obecne i pojęcie zony to nie jest pojęcie, które jest tutaj hipotetyczne albo pojęciem teoretycznym, ustawionym gdzieś na początku. Nie, jest podstawowym pojęciem mówiącym o przestrzeni. Praktycznie nie pojawiają się tutaj nazwy miast. Raz bodajże pada Bratysława, raz pojawia się albo dwa Użochorod. Trochę pojawia się miejscowości po stronie polskiej, trochę wiosek po stronie słowackiej, ale zasadniczo poruszamy się w takiej przestrzeni, może nie magicznej, ale takiej przestrzeni świata trochę średniowiecznego, świata z nie do końca określonymi granicami, świata, gdzie przynależność kulturowa jest definiowana często językiem, którym się posługuje. Ten język też nie jest tutaj nazwany, że to jest język łemkowski.
O nim się tu mówi inaczej. To nie jest łemkowszczyzna. I to, jak ktoś mówi, jakiego języka używa, trochę pokazuje, czy należy do tej kultury. Jednocześnie fakt używania tego języka jest też bardzo wyraźnym określeniem się, określeniem się wobec przeszłości. Kiedy narrator podróżuje do Polski już współcześnie i przechodząc przez wieś pozdrawia ludzi przy użyciu tego języka, to widzi, jak oni inaczej reagują, bo ten język coś innego dla nich znaczy. On im przypomina coś z przeszłości. A jeżeli ktoś ten język rozumie albo się nim posługuje, to jest to też zaproszenie do pewnego kręgu kulturowego, trochę potwierdzenie przynależności do jednego ludu. Jest jeden rozdział, który nie rozgrywa się w Europie Środkowej. Jest rozdział nowojorski. No i rozdział nowojorski, no rozdział właściwie o Manhattanie, jest rozdziałem o no, jednym z najsłynniejszych Łemków, czy potomków Łemków, czyli o Andym Warholu. No, przy okazji polecam Państwu odcinek podcastu o Andym Warholu, gdzie wątki łemkowskie także się pojawiają. Był to odcinek o komiksie o, o Andym Warholu i link do tego odcinka znajdą Państwo oczywiście w opisie. Wątek łemkowski pojawił się także przy okazji audycji o książce Anny Zonowej Kara i Nagroda. To była książka, którą przedstawiałem Państwu jakieś trzy lata temu i mimo że ona rozgrywa się w Czechach, to bohaterami jej są Łemkowie, Łemkowie, którzy zostali wysiedleni ze swojej ojczyzny. Regularnie u Maroša Krajňaka pojawia się opis zdarzeń, które miały miejsce dwa lata po wojnie. No i kiedy przypomną sobie Państwo, co miało miejsce dwa lata po wojnie, no to miała miejsce jedna z najmniej chlubnych kart historii Polski, czyli akcja Wisła. Akcja Wisła, czyli akcja przesiedlenia ludności łemkowskiej i ukraińskiej z południa, przesiedlenia na ziemie tak zwane odzyskane. Ta akcja, mimo że przeprowadzana po stronie polskiej, miała także wsparcie po stronie czechosłowackiej. Tam ta akcja nazywała się bodajże Przesiedlenie. Efektem tej akcji była praktycznie anihilacja narodu. No bo Łemkowie, można byłoby powiedzieć, i pewnie będzie to nieco na wyrost, ale wydaje mi się, że to jednak mówi o czymś. Łemkowie to są Kurdowie Europy Środkowej. To jest naród, to jest społeczność, która była, została rozdzielona między trzy państwa.
Granice podzielone granicami pośrodku, bez szans na swoją własną jakąś tożsamość, na swój własny kraj, na swoją własną niezależną podmiotowość. No i echa tej akcji Wisła, echa tego rozbicia nadal wracają, bo nie mogą nie wracać. Nadal tam są opuszczone wsie. Ci ludzie tam po części wracają, ale sam wiem, do jakich napięć to prowadzi. Do jakich napięć prowadzi pojawienie się chociażby dwujęzycznych tablic. Widziałem te tablice, kiedy się pojawiały, widziałem, jak były przez ludność miejscową traktowane. No, to jest historia, to jest cień historii, który pada także na czasy nam współczesne. No i o tym trochę jest ta książka. Książka, która jest, jak mówię, bardzo trudno opisywalna, dlatego że narracja Maroša Krajňaka jest bardzo gęsta. Jednocześnie jest to napisane przy użyciu najczęściej stosunkowo krótkich zdań i można byłoby powiedzieć, że forma jest wręcz oszczędna. Ale ponieważ ta książka przekracza rzeczywistość, jaką znamy, to dodaje to jej takiej głębi i tworzy z tej książki coś, co jest opowieścią nie tylko o rzeczywistości, o rzeczywistości tej, którą znamy, tej, która jest wokół nas, ale także opowieścią o rzeczywistości, której nie ma. Momentami ta książka ociera się, a nawet wprost pewnie jest realizmem magicznym. Pojawiają się tu takie dziwne postacie, czarnego wędrowca, kogoś jakiegoś diabła. Pojawiają się tutaj przeskoki czasowe. Wcale nie jest oczywiste, kiedy mają miejsce wydarzenia w ramach tych poszczególnych rozdziałów, bo czasami, mówiąc o wojnie, ma się na myśli drugą wojnę światową. Czasami, mówiąc o wojnie, mówi się o wojnie pierwszej. Czasami okazuje się, że spacer jedną drogą, jedną ulicą powoduje spotkanie mnóstwa ludzi. To są żołnierze, którzy tam polegli na przestrzeni naprawdę długiego czasu. Jest więc dużo takich rzeczy, które powodują, że ta książka jest inna od książek, które do tej pory czytałem, a jednocześnie cała ta taka duchowość, cały ten aspekt, powiedzmy, natury i takiego trochę wiejskiego, ale jednocześnie bardzo głębokiego doświadczenia rzeczywistości. Całość powoduje, że ta książka jest niesamowicie prawdziwa. I ja nie mogę powiedzieć, że znam się na kulturze łemkowskiej, bo się nie znam. Ale czytając tę książkę, miałem przed oczami regularnie obrazy tych wsi, które znam, tych ludzi, których znam, tej specyficznej duchowości, którą też znam, i to wszystko razem tworzy bardzo prawdziwą opowieść.
Ta opowieść nie jest wyrównana. To nie jest prosta historia, która się ciągnie. To są opowieści o jakichś zdarzeniach, to są opowieści o różnych ludziach, opowieści o tym ludzie, ale które na końcu dają takie danie intelektualne, które moim zdaniem pokazuje pewną historię, pokazuje pewne zdarzenia, pokazuje to, z czym się ci ludzie teraz zmagają, z czym zmagali się kiedyś. Pokazuje alkoholizm także. Tu się pojawia taki wątek kropelki. Tu mowa jest wprost o smrodzie kropelki. Ta kropelka, o której ja słyszałem, to jest picie bardzo niewielkich ilości alkoholu, ale także eteru. To jest coś, co no, funkcjonuje także obecnie. Jeżeli ktoś jest chory, to ja spotykałem się z sytuacją, że no, powinien wypić odrobinę eteru. Ten eter uczy się pić, pije się go w jakiś odpowiedni sposób. To jest świat na pograniczu świata współczesnego i na pograniczu jeszcze świata takiego, no trochę nawet przedprzemysłowego, takiego bardzo, bardzo tradycyjnego. I to się Krajniakowi moim zdaniem udało pokazać. Udało mu się pokazać funkcjonowanie tych ludzi na tych różnych rzeczywistościach i także to, jak bardzo oni są jednak przez tę współczesność, przez no, próbę poszukiwania swojej tożsamości, jak bardzo oni jednak są niszczeni. Wydaje mi się, że ta książka jest także głosem na temat kultury łemkowskiej, na temat tego, czy robić festiwale, czy myśleć o tej kategorii festynu, przebierania się, czy może to jest trochę coś innego. Nie wydaje mi się, żebym ja był, nie wydaje mi się, żebym ja był w stanie na te pytanie odpowiedzieć. Natomiast jest to książka, która stawia ciekawe pytania. To jest książka też o idei pogranicza, ale o idei pogranicza zupełnie innego. Bo kiedy do tej pory myślałem o pograniczu w Europie Środkowej, to te pogranicza były miejscami, gdzie stykały się dwie różne kultury. Na przykład polska i słowacka, na przykład węgierska i rumuńska, węgierska i słowacka, gdzie rzeczy są przemieszane, gdzie mieszają się prądy, wpływy, gdzie to jest żywe, ale gdzie wyjściowo po dwóch stronach granicy są dwie różne kultury. Tymczasem Łemkowie funkcjonują w sytuacji, czy funkcjonowali, w której jeden naród, jedna społeczność została podzielona granicami i nagle ta granica powoduje, że ludzie, którzy byli razem, nagle są osobno. I nagle ta transgraniczność jest utrudniona. Nagle tego nie ma. I dla mnie to jest taki kolejny kamyczek do myślenia o Europie Środkowej i o idei i sąsiedztwa, i właśnie tej granicy przenikania. To są te wątki, które pojawiały się chociażby w książce Krzysztofa Czyżewskiego w stronę Ksenopolis. To są wątki, które pojawiały się w książce Karla Brixa o Europie Środkowej. Bo Europa Środkowa jednak o tym jest, ale Łemkowie są, nie wiem czy jedynym, bo nie znam się na tym aż tak dobrze, ale mam wrażenie, że Łemkowie są takim wyjątkiem, są dla mnie przynajmniej, takich odbieram, Kurdami tej Europy Środkowej. Narodem, który nie ma swojego państwa. Nie ma, nie miał. A może nie narodem, może grupą etniczną, grupą etniczną, która jest podzielona. No, nie jestem specjalistą, więc nie będę tutaj jakichś specjalnych dywagacji uprawiał. Ja mogę Państwu szczerze Karpatię polecić, w szczególności tym z Państwa, którzy lubią takie gęste narracje, dla których zmieszanie czasów, zmieszanie narratorów nie jest problemem, dla których tekst, który będzie momentami wymagający na poziomie uważności, nie jest problemem. To wydaje mi się, że dla takich czytelników ta książka będzie ogromną no, przyjemnością, to może nie, bo ona nie jest o bardzo łatwych tematach, ale będzie czymś, co sprawi, że po jej lekturze wychodzi się jednak ubogaconym i wychodzi się z taką inaczej ustawioną wrażliwością trochę na przyszłość. Nie wiem, czy się wychodzi. Ja z pewnością wyszedłem. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do słuchania starszych odcinków podcastu, zapraszam do słuchania przyszłych odcinków podcastu. Ja powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.